Witam wszystkich, z tej strony kierowca Ubera. Słuchajcie, naszła mnie taka myśl generalnie, żeby nakręcić właśnie jakiś taki mały filmik, bo ostatnio trochę sporo się zaczęło robić tych kontroli I T D organizowanych przez taksówkarzy. No i opinie na ten temat są podzielone, prawda? Ja sam osobiście kontroli nie popieram, ale też nie popieram Ubera jako takiego. No i właśnie chciałem wytłumaczyć generalnie ludziom, którzy nie są kierowcami, na jakiej zasadzie to polega, no i też kierowcom, yy, jakie są różnice między taksówką a Uberem. No przede wszystkim pierwsza i diametralna różnica to jest prowizja, którą pobiera yy, dawca aplikacji, tak? Czyli Uber pobiera generalnie od kierowcy dwadzieścia pięć procent od wartości kursu, który zapłaci klient, tak? Czyli jeżeli klient zapłaci dziesięć złotych, Uber pobierze z tego dwa i pół złotego, a reszta jest dla kierowcy, od czego jeszcze musi zapłacić paliwo, podatki, amortyzację auta, także to już swoją drogą. A w taksówkach na przykład MyTaxi, iTaxi, z tego co wiem, to jest pięć procent prowizji, tak? No to jest zdecydowanie różnica, pięciokrotnie mniej. To jest przede wszystkim pierwsza różnica. Druga to sporo kierowców tam generalnie, nie mówię tu, tutaj o kierowcach Ubera, nie zwraca uwagi na to, że są kontrole, tłumacząc się, że przecież Uber gwarantuje pomoc prawną w tej kwestii, tak? No generalnie jest to prawda, Uber oferuje pomoc prawną w tej kwestii, no i generalnie tam broni osób, które dostały jakieś, e, znaczy nie dostały jeszcze wyroków, są w, są w trakcie sprawy z I T D. E, Uber e, zaoferował swoich prawników, ale pytam, ile to będzie trwać, prawda? Czy oni będą bronić tych kierowców, którzy mają problem z I T D, nawet jeżeli wycofają się z Polski? No, wątpię. Bądź co bądź wątpię. No i co wówczas, prawda? Można, ta sprawa przecież nie musi się ciągnąć miesiąc, pół roku, tylko może nawet parę lat, tak? Nie ma takiej pewności, czy Uber parę lat będzie w Polsce. Także nie wiem, czy później będzie opłacał prawników, którzy będą bronić kierowców, tak? No to myślę, że na razie tyle, prawda? Jeżeli interesuje was, was ten temat, zostawcie łapkę w górę. Z chęcią tam nagram jeszcze ewentualnie parę innych filmików informacyjnych. No, także wszystkiego dobrego, cześć!